Ale nie ma Leona.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, nareszcie wbiliśmy pięć tysięcy tutaj puszek na klanie, ale doszły też nowe osoby. Wbiłem dziesiąty rank na Jessie i tak samo dziesiąty rank na Genę. E, czekajcie. Andrzej Kaktus, weź tą Jessie, bo ty będziesz grał Jessie, a ja Genę. Żeby zagrać z tymi brawlerami, co wbiłem ranka, okej?
Okej. No i przy okazji trafiłem Penny.
To weźmie...
Niedawno.
No tak, on trafił... Andrzej Kaktus, cholera. Kamerzysta trafił niedawno Penny. Kamerzysta w sensie tamten, co z nim rozwalaliśmy puszki, ja jeszcze tego na yty oficjalnie nie wrzuciłem. Ej, chodź, chodź tu kamerzysta.
No dobra. Trzymaj, trzymaj. A.
Dzięki.
E, o, to, to można rozwalić, nie?
Dobra. Patrz, no i to można rozwalić, takie gówno słabe.
A, no tego gościa.
To też można rozwalić, wiesz?
Czat. E, pan Czat się nazywa.
No, czatuję.
E, bierzesz?
Czy nie? To ty bierz i nacieraj na nich.
No dobra. Dobra, nacieramy! Pyk, pyk, pyk.
Strong! O kurna!
A masz. Au.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Minus dwa. O nie.
Minus jeden. Też chyba o nie.
Gramy jeszcze raz.
Dobra.
Dzisiaj wrzucimy trochę filmów.
To nam za bardzo nie wyszło.
Al- i wrzucimy prawdopodobnie gameplay z muzyką.
Czyli?
Czekaj, na razie nie kamerzysta. Ciekawski kamerzysta. <laughs>
Wrzuć taki odcinek.
Ciekawski kamerzysta. Nie, będzie taki chyba, co decydujemy. Decydujemy, czym gramy na podstawie Megaboxa. Hejken. No nie, on się nazywa jak piwo. Nie idź tam, tam jest to piwo.
Heineken. Heineken tam jest.
No, tam jest to piwo jedno.
Heineken.
Głupie piwo, musimy zabić to piwo.
No, stłuc je.
Stłuc piwo, no wiadomo. Czy nie na odcinku? Na odcinku nie będziemy tłuc piwa, bo my nie możemy.
A, a, Heineken mnie zaraz zawali. O nie, Heineken.
Zabił cię?
Han, tak.
A Heineken?
Heineken. Tak, Heineken. Dokładnie ten Heineken. O nie!
O nie, mnie też zabił.
Ale Heineken.
Bo ja przyciągnąłem tego Rico, co nie?
No, ale plus jeden ja, ma, ja miałem. A, ty też.
Ja też.
Dobra. Ej, czekaj chwilę, może coś mam? Nie, nie mam.
No, szkoda.
Czekaj, zobaczę, czy mam coś fajnego? Nie.
Poczekaj szybko, bo my, my nagrywamy przecież.
Dobra. No wiem przecież.
To już ostatnia runda dziś. Nareszcie.
Ej, gdzie idziemy?
Nareszcie pięć tysięcy puch w klanie. Mam nadzieję, że dobijemy do dziesięciu, ale ka ka ale każdy musiał być ta musiałby mieć takie, wiecie.
Nolan. Głupi Nolan. A masz. A ja. Mm, A ja... No nie.
Chodź tu!
Dobra, idę.
Kurde Czurdus.
Au.
Nie kurde Czurdus, tylko Andrzej Kaktus. Zapomniałem, że ty teraz jesteś Andrzejem Kaktusem.
Ja, ja zawsze byłem.
Czy nie, bo ty grasz jeszcze na koncie kurde Czurdusa.
Wiem, wiem.
Tam jest ktoś.
O, what? Ej, Heineken! Nie, to nie był Heineken.
No nie. Drugi raz by chyba z nami nie grał, bo nie kliknęliśmy, żeby grać z nim drugi raz.
A, no tak.
Jezu. Ja wiedziałem, że tam są jacyś kamperzy na środku.
Kamperzy.
Dobra.
Ej, dobra, ja się spawnię. Kto bierze?
Mogę ja wziąć? Nie, poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Poczekaj, na razie nikt nie bierze.
O, będziemy się zaczajać.
Wiem. Ty się cofnij trochę w krzakach, bo musisz widzieć, czy Dynamike nie idzie. Bo tam jakieś pociski widziałem. Idzie ktoś czy nie?
Nie, nikogo nie widzę. Jak będę kogoś widział, to powiem. Ale schowaj się.
Nie ma nikogo. Nie idź! No Jezu!
Nie idę! No, zepsuło mi się.
Jak?
No tak, wyłączyło mi grę.
O Jezu, już wiem czemu.
I teraz bot gra.
No, ja już, ja już chyba wiem czemu.
A.
Bo się nie ruszałeś i bot ci przyjął sterowanie.
A.
No dobra.
No wyłączyło grę.
Poczekaj chwilę, bo ja teraz to wrzucam. Pa.